Cześć, witam Was serdecznie w kolejnych ulubieńcach. Tym razem będą to ulubieńcy maja. Zdaję sobie oczywiście sprawę, że już mamy drugą połowę czerwca, jednak po prostu czerwiec to jest tak intensywny miesiąc dla wizażystek, że wygospodarowanie pół dnia albo co gorsze cały dzień na nagranie i zmontowanie filmu po prostu graniczy z cudem. Opowiem Wam, co mnie zachwyciło w maju. Pierwsze dwa produkty to są produkty od dr Ireny Eris. Te dwa produkty dostałam od mamy na Dzień Dziecka. Pierwszy produkt to peeling oczyszczający. Jest to seria Spa Resort Tahiti. Ten peeling oczyszczający jest bardzo przyjemny, zachwycił mnie tym, że jest bardzo łagodny dla skóry, a jednocześnie ta skóra po zastosowaniu go jest taka wyraźnie zmiękczona i też ten produkt pozostawia na skórze taką bardzo nawilżoną warstwę, więc nie trzeba już stosować po nim żadnego balsamu, co ja powiem szczerze bardzo lubię, dlatego bardzo lubię właśnie peelingi z takimi naturalnymi olejami, ponieważ właśnie po zastosowaniu nich nie musimy już nakładać balsamu, więc wiadomo, jest to bardzo, bardzo fajna oszczędność. I drugi produkt również jest to seria Spa Resort Tahiti, jest to balsam rozświetlający, urzekający ciało i zmysły. Tak zapewnia producent. To, co mnie urzekło w tym balsamie, to to, że on ma takie przepiękne drobinki, które bardzo ładnie rozświetlają skórę, więc jest to idealny faktycznie taki produkt na lato, szczególnie wtedy, kiedy już jesteście opalone. On tą opaleniznę bardzo ładnie podkreśli. Jednak zwracam uwagę na to, że to nie jest, wiecie, taki brokat brzydki, tylko to jest taka bardzo ładna drobina. Mamy tutaj naprawdę sporo produktu, ponieważ w jednym takim opakowaniu jest 200 ml, więc już pomijając to, że te produkty są bardzo skondensowane i gęste, więc są już jakby same z siebie wydajne, to do tego dostajemy naprawdę sporą ilość produktu. Kolejny produkt, który mnie zachwycił, to maseczka Dress Code Violet z Mediheal Polska i jest to maska karnawałowa. Ona ma taki śmieszny rysunek jakby nadrukowany na ten materiał. To, co najbardziej mi się spodobało w tej masce, ponieważ jak widzieliście na Instagramie, testowałam również inne maski tej firmy, to to, że faktycznie po zastosowaniu tej maski był widoczny od razu efekt. Ta skóra była po prostu bardzo ładnie taka napięta, naciągnięta, zliftingowana, nawilżona, więc po ściągnięciu jej, w przeciwieństwie do innych masek tej firmy, nie musiałam już jakby nakładać żadnego kremu, ponieważ ta skóra była tak przyjemnie nawilżona i ujędrniona. Także myślę, że jeżeli zastanawiacie się nad wyborem jakiejś maski właśnie z Mediheal, to śmiało mogę Wam właśnie polecić tą maskę karnawałową. Ona przede wszystkim ma zadanie właśnie ujędrnić i rozjaśnić poszarzoną cerę. Kolejny mój ulubieniec z maja to jest podkład Formula Pura z Deborah Milano. Ten podkład bardzo, bardzo mi odpowiadał w maju, ponieważ jak wiecie, byłam świeżo po wakacjach. Niestety byłam opalona bardzo nierównomiernie, ponieważ czoło, nos, policzki były troszeczkę mocniej opalone, natomiast wszystkie inne partie twarzy były opalone mniej.
Za co polubiłam ten podkład? Właśnie za to, że on był w stanie sobie jakby poradzić z tą nierównomierną opalenizną, idealnie wtapiał się w moją cerę. Do tego na te obecne upały, jakie mamy w kraju, on po prostu świetnie sobie radzi, ponieważ jakby wysoka temperatura nie wpływa na jego trwałość. On jakby już po nałożeniu wygląda bardzo naturalnie, ja mam go też teraz na twarzy, także nawet po wielu godzinach on cały czas daje taki bardzo naturalny, zdrowy efekt na skórze. I to, co ja lubię właśnie, to po prostu mi się nie odcina gdzieś tam, jeżeli mam jakieś ciemniejsze partie twarzy, wystarczy, że nałożę go na czole troszeczkę mniej i on się idealnie w tą opaleniznę wtopi. Inna sprawa jest też taka, że on mi nigdy żadnej krzywdy na cerze nie zrobił, nigdy nie zdarzyło mi się, żeby po użyciu go nawet właśnie naprawdę w spory upał, żeby coś później kolejnego dnia mi się po prostu stało z cerą, żeby wychodziły jakieś wypryski. Także podkład Formula Pura teraz, mimo że zaraz po powrocie z Grecji, jak widzieliście, byłam mocno opalona, to używałam odcienia numer 2 i mimo że teraz już bardzo zjaśniałam, to nadal używam odcienia w kolorze 2, czyli myślę, że to jest dobry znak właśnie, że ten podkład po prostu bardzo fajnie adaptuje się do naszego naturalnego kolorytu cery. Kolejny produkt, który mnie zachwycił w maju, są to cienie do oczu Annabelle Minerals. Ja już miałam do tej pory styczność z jakimiś tam produktami mineralnymi, na głównie były to podkłady i nie miałam aż takiej możliwości, żeby przez jakiś dłuższy okres je potestować. Jeżeli chodzi o te cienie, mam Almond Milk oraz Milkshake. Mówiłam o nich już w filmie z Meet Beauty konferencji. Jeżeli jakby miałabym wystawić im ogólną ocenę, to zdecydowanie piątka z plusem, ponieważ powiem Wam, że jestem zaskoczona łatwością blendowania oraz pigmentacją tych cieni. Spodziewałam się takiego lekkiego pyłku, czegoś, co będzie ledwo widoczne na mojej skórze. Dzisiaj na przykład rozświetliłam sobie oczy tym odcieniem Almond Milk. Jest to bardzo ładny odcień właśnie do rozjaśnienia wewnętrznych kącików, ponieważ on jest już bardzo jasny, natomiast to nie jest taka czysta biel i on się bardzo ładnie również wtapia w skórę i bardzo ładnie też łączy się z innymi cieniami, które niekoniecznie są właśnie sypkie i mineralne. To, czego się obawiałam, to że właśnie aplikacja tych cieni będzie ciężka ze względu na ich formę, ze względu na to, że są sypkie. Obawiałam się tego, że po prostu nakładanie ich na skórę może być takie mało precyzyjne, że one mogą się, wiecie, rozsypywać jakby po skórze. Na pewno jestem zaskoczona tym, że faktycznie takie cienie również matowe w formie sypkiej się sprawdzają, ponieważ do tej pory używałam tylko i wyłącznie jakby cieni sypkich, ale pigmentów, czyli one były zawsze błyszczące, więc faktycznie jakby ten błysk był taki podbijany tą formułą. W tym przypadku te cienie, mimo że są matowe, to one mają równie intensywną pigmentację I naprawdę świetnie się blendują, czym jestem naprawdę szczerze zaskoczona. Także myślę, że jeżeli zastanawialiście się kiedykolwiek nad tymi cieniami Annabelle Minerals, to mogę Wam je śmiało polecić. Origins Peace of Mind On The Spot Relief to są takie kropelki odświeżające, relaksujące, które nakładamy pod uszy, tutaj na mostek oraz na kark. One mają za zadanie nas tak po prostu przyjemnie zrelaksować. Ja <laughs> już tak się przyzwyczaiłam do niego, że nawet jak jedziemy gdzieś na jakąś wycieczkę rowerową, zawsze zabieram ze sobą telefon, klucze i właśnie to, ponieważ to jest tak przyjemne, szczególnie kiedy mamy teraz takie upały, a to ma tak przyjemny taki jakiś miętowo-mentolowy zapach, że za każdym razem, kiedy nałożę to na swoją skórę, po prostu czuję taką, no tak przyjemne odświeżenie, że wiecie, no jestem sama zaskoczona, ponieważ raczej ja jestem osobą praktyczną i unikam takich produktów, które, że tak powiem, nie mają jakiegoś szczególnego zastosowania, tylko po prostu, nie wiem, na przykład ładnie pachną. Ale no a naprawdę te kropelki są świetne, noszę je codziennie ze sobą po prostu do pracy, mam je zawsze w torebce, pomiędzy klientkami się, że tak powiem, odświeżam, to też bardzo ładnie pachnie, więc poza jakby takimi wartościami po prostu relaksującymi, dodatkowo mamy taki delikatny perfum na skórze. Kolejny produkt niekosmetyczny, ale myślę, że również Was zainteresuje, ponieważ niektórzy z Was pomagali mi <laughs> dokonać wyboru w tym temacie, to butelka wielorazowa i tak jak już pisałam na Instagramie, ja jakby jestem przeciwna filtrom, używałam filtrów, takich dzbanków filtrujących przez jakiś czas, dlatego też nie chciałam butelki Daffy, w której te wkłady są wymienne, ponieważ uważam, że po prostu taka woda przefiltrowana ma mniej wartości takich odżywczych, ma mniej mikroelementów, ponadto jest to mało ekologiczne, te wkłady jest stosunkowo ciężko zrecyklingować, nie ma wielu punktów, gdzie można takie wkłady właśnie węglowe czy kokosowe, gdzie to można po prostu oddać na recykling. No i oczywiście jest to jakiś dodatkowy miesięczny koszt. I co też bardzo ciekawe, ktoś tam w komentarzach napisał, że ma znajomą, która się faktycznie zajmuje zawodowo filtrami i prawda jest taka, że te filtry, które rzekomo mają nam służyć miesiąc czasu, je się powinno tak naprawdę wymieniać co tydzień, żeby to w ogóle miało sens, to filtrowanie tej wody. Więc jakby po prostu kiedy podsumowałam sobie wszystkie za i przeciw, stwierdziłam, że nie chcę już żadnych dzbanków, żadnych butelek z filtrami. I szukałam właśnie jakiejś fajnej butelki wielorazowej. Zdecydowałam się na butelkę retap. Ja już od jakiegoś czasu kręciłam się wokół tych butelek, ale zawsze mówię, a kurczę, nie wiadomo jak to wygląda na żywo. Oglądałam to tylko na internecie i nie byłam do końca przekonana, poza tym ceny też nie były jakieś bardzo niskie, a to jest jednak kawałek szkła. I w zeszłą sobotę byłam na imprezie wegańskiej Lato na Myśli 3 i okazało się, że akurat oni tam byli ze swoimi butelkami, więc kiedy miałam możliwość faktycznie zobaczyć wszystkie te modele na żywo, dotknąć tego szkła, zobaczyć jak te butelki w ogóle się sprawdzają, no to stwierdziłam, że zaryzykuję, przetestuję, tym bardziej, że mieli akurat minus 20% zniżki.
To są butelki ze szkła. Nie pamiętam, jak to szkło się nazywa, natomiast no podobno jedne z najtrwalszych. I to jest też jakby kolejny argument, który mnie przekonuje, że właśnie jednak szkło to jest, wydaje mi się, najlepszy właśnie po prostu najlepsze tworzywo do przechowywania produktów spożywczych, w tym wody. Teraz troszkę mam zaparowane, ale tak wygląda ta buteleczka. Możecie sobie wybrać kolor korka, możecie sobie wybrać kolor tej skarpetki, tego ubranka. Także póki co jestem zadowolona. Pierwszego dnia troszkę się przestraszyłam, ponieważ wsadziłam tą butelkę do torby takiej sportowej i pojechałam na trening, po czym jak ją wyjęłam, to ubranko było do połowy mokre, ale no okazało się, że to była tylko i wyłącznie moja wina, ponieważ ja właśnie wtedy zamknęłam tą butelkę mniej więcej tak jak teraz, czyli po prostu nałożyłam ten korek, a jeszcze trzeba go tak mocno po prostu wcisnąć i wtedy faktycznie ta butelka nie ma opcji, żeby ona przeciekła. Jedyne, do czego się mogę przyczepić, to to, że wtedy, kiedy ta butelka nie jest mokra, ten koreczek się troszeczkę ciężko ściąga, trzeba go mocno podważyć tutaj palcem i wtedy dopiero schodzi. No ale myślę, że jest to mniejszy problem. Bardzo podoba mi się jakby idea picia ze szkła i muszę Wam przyznać, że taka nalana rano woda do tego szkła, jak ją w pracy wyciągam po kilku godzinach, ona cały czas jest bardzo smaczna i taka lekko chłodna. Więc myślę, że kupię sobie też większe pojemności, to jest 0,5, jest jeszcze 0,3 i 0,8. Ostatni produkt nietypowo makijażowy, ani pielęgnacyjny, to baza z Indigo. Myślę, że nie muszę jej nikomu już przedstawiać. Powiem Wam tylko, że ja bardzo długo wzbraniałam się przed zakupem tej bazy, ponieważ nie byłam w stanie, że tak powiem, uwierzyć w to, że coś może być lepsze od żelu. Ja sobie sama robiłam w domu żele i po prostu stwierdziłam, że chyba tego nie potrzebuję, jednak w którymś momencie ten żel mi się po prostu skończył i mówię sobie, w sumie to jest idealny moment, żeby tą bazę proteinową z Indigo wypróbować. I pojechałam na Nowolipki właśnie do salonu Indigo i powiem Wam szczerze, że jestem naprawdę zachwycona tą bazą. Naprawdę nie wierzyłam w to, że baza może być tak skuteczna i tak mocna jak żel. Ona nie jest faktycznie aż tak twarda jak żel, jednak no, paznokcie mi się nie łamią, rosną długie, ładne, więc to jest dla mnie, że tak powiem, wystarczający argument, żeby zrezygnować z żelu właśnie na rzecz tej bazy. I jestem z niej bardzo zadowolona, polecam Wam serdecznie, jeżeli się wahacie, to śmiało kupujcie. Na koniec jeden antyulubieniec, jak już jesteśmy przy lakierach. Niestety z przykrością naprawdę muszę Wam powiedzieć, że jestem totalnie niezadowolona z bazy Peel Off od neess. Ta baza to jest taka baza, którą po prostu powinno się bez największych problemów zeskrobać jakby z paznokci patyczkiem bambusowym, dzięki czemu po prostu nie będziecie musiały ani piłować, ani namaczać w acetonie, ani piłować fryzarką po prostu paznokci. Na początku byłam sceptycznie nastawiona, natomiast później mama moja mi opowiadała, że oglądała gdzieś filmik, gdzie ktoś tak zachwalał tą bazę, że naprawdę fajna, tylko trzeba użyć jakby drugiej jakiejś bazy takiej utwardzającej, ponieważ ona sama z siebie jest bardzo miękka.
I jeszcze przypomniało mi się, że oni nawet sami, neess, do mnie pisali, że ta baza jest najlepsza właśnie na stopy, ponieważ no wiadomo, jak baza jest miękka, to nie utwardzi nam paznokcia, więc średnio nadaje się po prostu na dłonie, więc tak też zrobiłam, nałożyłam tą bazę na stopy i już powiem szczerze, podczas nakładania jej już miałam jakieś takie dziwne odczucia, ponieważ ona jakoś tak bardzo szybko zasychała, nie była taka płynna, tak praktycznie zaraz po nałożeniu, jak jej dotykałam, to ona już była taka prawie zaschnięta, co było dla mnie dziwne, ale stwierdziłam, no w końcu jest to baza peel off, więc logiczne, że będzie miała inną konsystencję. Jednak już w trakcie noszenia zauważyłam coś takiego, że tak jak czasami, nie wiem, gdzieś wyjadę bazą, ponieważ szczerze mówiąc akurat malowanie stóp nie wychodzi mi najlepiej. To, co mi się zdarza właśnie przy zwykłej bazie takiej hybrydowej, jak wyjadę gdzieś tą bazą, poza sam paznokieć, no to w przypadku zwykłej bazy to jest kwestia jednej, dwóch kąpieli i to odpada i to jest wszystko tak naprawdę. Ta baza, ona jest na tyle lepka, że po prostu zamiast jakby te fragmenty tej bazy odpaść, to one mi cały czas siedziały na skórze do momentu, kiedy ich sama po prostu nie zeskrobałam. I ja się zastanawiałam, dlaczego kurczę tak mi się brudzą paznokcie w koło. Okazało się, że wszędzie tam, gdzie wyjechałam tą bazą, po prostu ta lepka warstwa zostawała przyklejona do skóry i po prostu tak zbierała brud, że wyglądało to tak, jakbym po prostu cały czas miała stopy niedomyte, a tam po prostu każdy kurz, wszystko się po prostu zbierało, wyglądało to obrzydliwie. Ale mówię, po prostu szorowałam te paznokcie codziennie, mówię, nie poddaję się, mówię, bo jeżeli faktycznie będzie to działać, to będzie super. I powiem Wam, że mi nie minęły 3 dni i odpadł mi pierwszy paznokieć. Po prostu nawet nie wiem kiedy, nie poczułam tego zupełnie. Po prostu któregoś razu weszłam do salonu, patrzę, a tam na środku salonu leży mój paznokieć ze stopy, także no średnio fajnie. Gdzieś też mama mi wspominała, że ogląda filmik o dziewczynie, której ten paznokieć odpadł w obuwniczym podczas mierzenia butów, także chyba bym się zapadła pod ziemię ze wstydu. No i niestety tak jakby w ciągu kolejnych 2 dni one mi wszystkie zaczęły po prostu odpadać, może za wyjątkiem dużego, dużego palca u stopy, ponieważ no tam jest dużo tego lakieru. Ale to jest coś, co mi się nigdy w życiu nie zdarzyło, żeby na stopach miała jakiekolwiek problemy ze zwykłym lakierem, a tym bardziej z hybrydą. Później po prostu zaczęły lecieć jak muchy te paznokcie. Nigdy, mówię, nawet u rąk mi się nie zdarzyło, żeby po prostu baza odpadała i żeby paznokieć spadał dosłownie w całości. Cały lakier, żeby spadał. Także jak już, że tak powiem, połowa mi poodpadała, to wzięłam faktycznie patyczek bambusowy i zaczęłam zeskrobywać również ten lakier z tych dużych paznokci. I prawdą jest, że jakby schodził ten lakier bardzo łatwo. Tutaj się nie mogę przyczepić, że nie. Jednak te paznokcie Po ściągnięciu tej bazy one były nie do zniesienia, były cały czas lepkie takie, musiałam je porządnie tam acetonem i cleanerem otłuszczać, żeby domyć jakby resztki tej bazy. No totalnie, totalnie nie. Cały czas tak naprawdę mam wrażenie, że jakieś te paznokcie są dziwne po zastosowaniu tej bazy, także myślę, że mogę Wam ją śmiało odradzić, chyba że nie wiem, po prostu ja jestem jakaś, nie wiem, no ułomna i nie potrafię malować paznokci u stóp, jednak tyle lat potrafiłam, a z tą bazą jest to po prostu niemożliwe. To już wszystko w tych ulubieńcach. Mam nadzieję, że film się podobał i że pomogłam Wam podjąć decyzję, jeżeli zastanowicie się akurat nad którymś z tych produktów. Za niedługo pokażę Wam, co mnie zachwyciło w czerwcu, natomiast dzisiaj się już żegnam, życzę Wam miłego dnia, cześć!